Lost Soul Aside to gra, na której niestety trochę się zawiodłem. Kiedy pierwszy raz zobaczyłem trailer tej gry na początku tego roku, pomyślałem, że w końcu coś wypełni tę pustkę, która została mi po ogromie Final Fantasy XVI. Tak, wiem, że wiele osób zaraz mi powie, że to nie jest prawdziwy Final, bo odeszli od kombatu turowego lub jego wariacji. Ale mimo tego, jako sama w sobie gra dała mi ona dużo funu z kombatu oraz kolosalną ilość epickich walk z bossami. I takie właśnie miałem nadzieję co do Lost Soula. Jasne, gra nie miała za plecami budżetu i doświadczenia Square Enix, dlatego też mój hype nie był bardzo wygórowany, a mimo wszystko się zawiodłem. Zanim przejdziemy do samej recenzji, warto poznać fascynującą, ale też tragiczną po części historię powstania tej gry. Lost Soul Aside to bowiem przykład tego, jak pasja i ambicje mogą się spotkać z brutalną rzeczywistością rozwoju gier wideo. Wszystko zaczęło się w 2014 roku, kiedy Yang Bing, pochodzący z Chin, student mieszkający w Korei Południowej, zafascynował się zapowiedziami Final Fantasy XV. Był fanem serii Final Fantasy, a także gier akcji pokroju Devil May Cry, Bayonetty czy Ninja Gaiden. Zainspirowany tymi tytułami postanowił sam nauczyć się tworzyć gry i to od podstaw. Bez żadnego formalnego doświadczenia nauczył się 3D modelingu, programowania i obsługi Unreal Engine 4. Przez 2 lata pracował samodzielnie nad projektem Lost Soul Aside. W lipcu 2016 roku Yang Bing opublikował na YouTube 5-minutowy zwiastun swojego jednoosobowego projektu. Materiał bardzo szybko zyskał popularność, zrobił wrażenie nie tylko na graczach, ale także na przedstawicielach branży, zwłaszcza na Sony. Sony w tym czasie uruchamiało swój program China Hero Project, który miał na celu wspieranie niezależnych chińskich deweloperów. Lost Soul Aside zostało włączone do tej inicjatywy, a Yang Bing założył studio Ultizero Games. Pierwszy zespół był naprawdę niewielki, zaledwie kilkuosobowy. Jednak ambicje były duże, a zainteresowanie projektem rosło. W krótkim czasie zespół stworzył demo na Gamescom, co jeszcze bardziej zwiększyło zainteresowanie grą. Z biegiem lat zespół się rozrastał, ale problemy zaczęły się piętrzyć. Choć brak jest oficjalnych informacji o tym, że gra miała być pełnoprawnym open worldem, niektóre wcześniejsze materiały promocyjne sugerowały większy zakres niż finalna wersja. Prawdopodobnie wizja projektu została z czasem zredukowana, być może ze względu na ograniczone zasoby i doświadczenie zespołu. Niektóre relacje sugerują też, że około 2020 roku nastąpiła przebudowa struktury gry. Być może porzucenie wcześniejszych założeń lub mechanik. Trudno jednak mówić o całkowitym resecie produkcji, bo na to nie ma po prostu twardych dowodów, mimo plotek krążących w internecie. W tym okresie, jak wiele innych studiów na świecie, Ultizero Games zmagało się z wpływem pandemii COVID-19 i lockdownami w Szanghaju, które wymusiły pracę zdalną i wpłynęły negatywnie na tempo produkcji. W dalszych etapach Sony pozostało zaangażowane jako wydawca i partner. Krążą niepotwierdzone informacje, że Sony pomogło zespołowi w zakresie scenariusza czy narracji, być może korzystając z doświadczenia własnych studiów, np. tych pracujących przy God of War czy Horizon, co sądzę, że raczej nie miało miejsca, mimo plotek, Bo zaraz przejdziemy do sekcji o fabule i tam się wam powinno wszystko rozjaśnić. Finalna wersja gry nie zawiera otwartego świata i skupia się na liniowej strukturze oraz widowiskowych walkach. Choć projekt rozwijał się przez 11 lat, faktyczna pełnoskalowa produkcja trwała najpewniej od około 2018 roku, kiedy studio rozwinęło się i przeszło od prototypu do konkretnego planu wydawniczego. Tak więc znamy już historię powstania gry, to przejdźmy do recenzji tego, co w Lost Soul Aside faktycznie potrafi zrobić wrażenie, czyli od strony wizualnej. Gra czasami rzeczywiście może wyglądać spektakularnie, szczególnie widać to podczas większych walk z bossami, gdzie efekty cząsteczkowe potrafią naprawdę zaskoczyć, jak błyskające się magiczne cięcia, eteryczne pazury czy eksplozja energii. Te sekwencje walk wyglądają naprawdę fantastycznie, ale nie wszystko złoto, co się świeci. Przede wszystkim mamy problem z nierówną jakością tekstur. W niektórych miejscach widać tekstury wysokiej jakości, a moment później patrzysz na coś, co wygląda, jakby zostało przeniesione z PlayStation 3. Szczególnie widoczne jest to w scenach eksploracyjnych, gdzie niektóre powierzchnie wyglądają płasko i bez detali. Animacje postaci to osobny temat. Te w walce są płynne i responsywne, ale cutscenki... Tu mamy prawdziwy horror. Animacje twarzy są sztywne jak deska, ruchy ust często nie pasują do dialogu, a całe postacie poruszają się, jakby były marionetkami. Jeden z recenzentów określił to jako spektakl marionetek i w sumie trudno mu się tu dziwić. System światła i cieni jest mieszanką sukcesów i porażek. Ray tracing jest dostępny, ale jego implementacja pozostawia wiele do życzenia. Czasami odbicia wyglądają realistycznie, a czasami po prostu się nie ładują. Cienie też mają swoje problemy i albo są za ostre i sztuczne, albo kompletnie nie renderują się w niektórych scenach. Co do różnorodności wizualnej, to gra idzie bezpieczną ścieżką. Mamy klasyczny Fire Zone, Ice Zone i tak dalej. Środowiska są urozmaicone, ale nie przełamują żadnych konwencji. Klimat science fiction mieszany z fantasy działa całkiem dobrze, ale wszystko to wygląda znajomo, tak jakbyśmy widzieli to już setki razy w innych grach. Wiele z tych rzeczy, co wymieniłem, w sumie przeszłoby na spokojnie, gdyby nie wyrąbana w kosmos scena, która do dzisiaj nie mam pojęcia, czym była spowodowana. Ale przejdźmy teraz do sekcji, nad którą najbardziej ubolewam. Nie ma co ukrywać, ale fabuła, świat i narracja to u mnie jest top 1 priorytet w grach. Średni kombat czy grafikę potrafię przełknąć, o ile wcześniej wymienione rzeczy mi po prostu siądą. Uwaga, spoilery, przejdźcie do tej minuty materiału, jeśli planujecie ogrywać Lost Soula. W skrócie będę teraz omawiał fabułę. Fabuła to prawdopodobnie najsłabszy element całej gry. Gra zaczyna się w mieście Primarius, gdzie główny bohater Kaiser i jego młodsza siostra Luisa należą do ruchu oporu Glimmer, który walczy przeciwko tyrańskiemu imperium Celestria. Podczas festiwalu imperialnego planują akcję mającą zainspirować ludność do powstania. Ale wszystko idzie nie tak, z nieba spadają meteory, a okazuje się, że to inwazja Voidraxów, międzywymiarowych potworów żywiących się duszami. W chaosie Kaiser wpada do podziemnego laboratorium, gdzie napotyka Arenę, czyli uwięzionego smoczego Voraxa. Łączy się z jego mocą, dzięki której wydostaje się na zewnątrz, gdzie czeka go horror, bo dusza Luisy zostaje porwana przez Voidraxy. Po tym jak święty rycerz Vesper w akcie tchórzostwa popycha ją przed siebie jako tarczę. To jest jeden z najbardziej absurdalnych momentów w grze. Facet dosłownie telepatycznie rzuca dziewczyną w potwora i ucieka. Następnie Kaiser z Areną i towarzyszką Getią udają się na Mount Salvation.
gdzie uwięzieni są Voidraxowie razem z ich przywódcą Aramonem. Tam poznajemy królową Selerię, która strzeże pieczęci. Okazuje się, że Aramon manipuluje energią Voidrax, aby zebrać 5 fragmentów kryształu duszy z alternatywnych wymiarów. I Kaiser musi je zebrać, zanim Aramon się uwolni. No i teraz zaczynamy faktyczną już podróż. Pierwszą, która prowadzi do Chronocore Dimension, gdzie Kaiser zdobywa pierwszy fragment. Potem trafia do Skycrest Badlands, Aeroflux Dimension, gdzie uwalnia ducha Buckhorna. Następnie przenosimy się do Mistwood, gdzie Kaiser spotyka mistrza Neverwinda i ponownie jego uczennicę Zanę, córkę króla Frosthold. Po uwolnieniu ich od skorumpowanej energii Voidrax, Zana prowadzi go do Lephonix Dimension. Następnie udają się do królestwa Frosthold, gdzie okazuje się, że król też jest skorumpowany przez Voidraxy. Po jego uwolnieniu dowiadują się, że Entropis Dimension się rozpada, co osłabia pieczęć Aramona. I tak, tak jak myślicie, nic się tutaj na tych lokacjach praktycznie nie dzieje. Idziemy od punktu A do punktu B, żeby tylko pokonać ostatecznego bossa tej lokacji, zdobyć fragment i idziemy dalej. W stolicy Imperium cesarz Highcastle ujawnia wejście do Dragon Ruin Dimension, ostatniego wymiaru. Po zebraniu wszystkich fragmentów cesarz grozi egzekucją cywilów, bo jak żeby inaczej, no, to musi być bad charakter i taki bardzo płytki, żeby Kaiser mu je oddał. Cesarz używa fragmentów do transformacji, ale zostaje pokonany przez Kaisera, Arenę Zaną i rycerza Wiktora. No i teraz płynnie przechodzimy do finału, gdzie Seleria i czterech lordów poświęcają się, by dać Kaiserowi moc do starcia z Aramonem. Okazuje się, że Aramon przez cały czas manipulował cesarzem i królem, prowokując dziesięcioletnią wojnę, która osłabiła jego pieczęć. W kosmicznej bitwie Kaiser pokonuje Aramona, uwalnia wszystkie dusze z kryształu, a Luisa wraca do życia. Arena odchodzi w nieznane, a Wiktor przejmuje władzę w Imperium, pracując z Glimmer nad odbudową. No, czyli mieliśmy najbardziej klasyczny all for one anime moment, jaki można sobie wyobrazić. Fabuła to po prostu generika, historia wyciągnięta pewnie jakiemuś mangace z otchłani śmietnika i przerobiona na potrzeby gry. Nie ma tutaj nawet miejsca na głębsze analizy czy gotowanie teorii w głowie typu co się może teraz wydarzyć, bo przewidywalność jej jest przeogromna. Niestety sama w sobie fabuła to jedno, ale mamy też inne problemy ze sposobem przedstawiania jej. Cutscenki są wizualnie efektowne, ale animacje postaci, jak wcześniej wspominałem, są sztywne jak deski. Ruchy ust często nie pasują do dialogu, a całe postacie poruszają się, jakby były marionetkami. Kontakt wzrokowy między postaciami jest praktycznie nieobecny, co sprawia, że przypominają te creepy lalki dla dzieci, a do tego dialogi często nie mają sensu. Postacie gadają obok siebie, odpowiadają na pytania, których nikt im nie zadał. Problem może leżeć w słabej lokalizacji, bo tłumaczenie może być zbyt dosłowne, ale brzmi sztucznie. Terminologia jest wprowadzona bez kontekstu, co czyni całą narrację po prostu chaotyczną. Ogromny problem stanowi również rozdźwięk między tym, co widzimy w cutscenkach, a tym, co możemy faktycznie robić. Kaiser wykonuje spektakularne manewry w prerenderowanych scenach, ale żadne z tych umiejętności nie przenoszą się do rozgrywki.
Prawda jest taka, że fabuła w Lost Soul Aside mogłaby być solidna, gdyby nie problemy z prezentacją. Historia o bratniej miłości i poświęceniu ma potencjał, ale słaba lokalizacja, okropny dubbing i sztywne animacje kompletnie ją niszczą. Combat to zdecydowanie najlepsza strona Lost Soul Aside i tutaj gra naprawdę błyszczy. System walki jest płynny, responsywny i cholernie satysfakcjonujący. Możliwość przełączania między czterema różnymi typami broni, takimi jak miecz, większy miecz, glewia i kosa, w trakcie wykonywania combo to naprawdę fajny mechanizm. Arena, czyli nasz smoczy towarzysz, pozwala również na spektakularne ruchy kończące i AoE ataki. Mechaniki walki są dobrze przemyślane. Burst Pursuit pozwala na przedłużenie combo i wprowadzenie wielkich finisherów. Perfect Dodge działa jak Witch Time z Bayonetty, czyli daje ci okno na potężne kontrataki. System parowania jest precyzyjny, a dźwięk przy poprawnym jego wykonaniu satysfakcjonujący. Przejdźmy teraz do prawdziwej wizytówki tej gry, czyli boss fightów. Każdy boss wymaga nauki wzorców, strategii i właściwego wykorzystania całego arsenału umiejętności. Choć na poziomie trudności normal większość bossów nie jest jakoś wymagająca, przynajmniej są fair dla gracza. Jak polegniesz, to wiesz dlaczego. A same w sobie finały walk są epickie i widowiskowe. Więc chyba o to chodzi. Ale jest jeden wielki problem. Pierwsze kilka godzin to tortura. Gra trzyma cię za rękę i nie pozwala wykorzystać większości mechanik. Dopiero po kilku godzinach, kiedy w końcu odblokujesz pełen arsenał, walka staje się naprawdę świetna. Dodatkowym problemem są również sekcje platformowe, zostały wklejone jakby z zupełnie innej gry i kompletnie łamią rytm. Są clunky, nieprecyzyjne i po prostu frustrujące. Przechodząc dalej, muzyka. To jedna z jaśniejszych stron Lost Soul Aside. Główny utwór Luminous, skomponowany przez Yoko Shimomurę z wokalistką Jillian Aversą, brzmi naprawdę dobrze. Soundtrack ma swoje epickie momenty, szczególnie podczas boss fightów. Kompozycje potrafią być dramatyczne i napędowe, ale też wyciszone, gdy sytuacja tego wymaga. Efekty dźwiękowe w walce są generalnie solidne. Odgłos parowania jest satysfakcjonujący, jak już wspominałem, i nigdy się nie nudzi. Uderzenia miecza mają wagę. Problem pojawia się, gdy na ekranie dzieje się jednak zbyt dużo, bo wszystkie wtedy te efekty się nakładają i tworzą kakofon, a audio mixing pozostawia wiele do życzenia. Poziomy głośności są również nierówne, czasem dialog jest za cichy, a efekty specjalne za głośne. W niektórych scenach trudno zrozumieć, co mówią postacie przez nakładające się efekty tła. Co do dubbingu, to tutaj mamy prawdziwy problem. Angielska wersja językowa to istna katastrofa. Kaiser brzmi zbyt głęboko jak na swój wygląd, a jego reakcje na apokaliptyczne eventy są kompletnie płaskie. Goetia przełyka słowa i źle wymawia je. Ironicznie, Arena ma najlepszy dubbing w całej grze. Konsekwencja w wymawianiu imion postaci w ramach tego samego dialogu to osobny mankament, który mnie osobiście niesamowicie uwierał. <clears throat> Ale przejdźmy teraz do creme de la creme tej recenzji, czyli czegoś, co tyczy się praktycznie każdej nowej gry wydanej w ostatnich 2 latach, czyli performance'u. I to jest prawdziwa katastrofa. Jeden z największych problemów gry. Są poważne problemy z wydajnością na wszystkich platformach. Na PS5 Pro, na którym ogrywałem tę grę, w trybie Quality gra często spada poniżej 20 FPS-ów. To dla gry akcji jest kompletnie nie do zaakceptowania.
Stuttering i lagi to codzienność. Cutscenki są prerenderowane w dziwnych rozdzielczościach i powodują czkawki. Tekstury ładują się z opóźnieniem i możesz patrzeć na low-res teksturę przez kilka sekund, zanim w końcu się załaduje właściwa. Na PC sytuacja, z tego co widziałem, nie jest lepsza. Ray tracing powoduje masywne problemy z wydajnością, a nawet na high-endowych kartach zdarzają się dziwne dropy FPS-ów. Steam Deck to osobna tragedia, gdzie gra regularnie crashuje w cutscenkach i jest praktycznie niegrywalna. A na ROG Ally ledwo chodzi przy najniższych ustawieniach. Kamera też sprawia problemy, jest za bardzo przybliżona, przez co eksploracja staje się niewygodna, a w walkach czasami gubisz z oczu swojego przeciwnika. To, co wam opisałem, to moje doświadczenie praktycznie z premiery gry. Widziałem, że wyszło już parę patchy poprawiających jej stan, ale nie jestem w stanie zweryfikować, czy na pewno wszystko zostało dokładnie poprawione. No i na sam koniec musimy porozmawiać o słoniu w pokoju, czyli cenie. Lost Soul Aside w Polsce kosztuje około 300 zł, co dla gry z takimi problemami technicznymi i designowymi jest zdecydowanie za dużo. To cena AAA produkcji, a Lost Soul po prostu tym nie jest. Mimo 11 lat developmentu nie ma prawa kosztować tyle co najnowsze hity od uznanych studiów. Digital Deluxe Edition kosztuje około 300-400 zł i zawiera dodatki kosmetyczne jak fragmenty broni, skórka areny, bonusowe exp czy zdrowie. No i soundtrack z artbookiem. Nic rewolucyjnego, a taki typowy preorder bonus. Wersja fizyczna jest dostępna tylko na PlayStation 5 i zaczyna się od około już 260 zł, ale to i tak sporo. Na Steam można znaleźć klucze już za około 230. Pozytywna strona to brak mikrotransakcji. To klasyczna gra single player bez dodatkowych pułapek monetyzacyjnych. Problem w tym, że za te 300 zł można kupić dwie, a może nawet trzy solidne gry AA bądź indie. Albo poczekać na promocję na którąś z tych lepszych gier AAA. Moja opinia jest taka, że za 150 do 200 zł w promocji mogłaby być warta rozważenia. Ale za pełną cenę lepiej poczekajcie na wyprzedaż. Tak więc przebrnęliśmy przez wszystkie dla mnie ważne aspekty gry. Podsumowując, uważam, że ocena 6 na 10 jest dla niej idealna, bo poza kombatem i boss fightami nie oferuje ona zbyt dużo od siebie. No może jeszcze ten soundtrack, bo faktycznie fajnie go było posłuchać na niektórych z tych walk. Dzięki za obejrzenie, to była moja pierwsza recenzja. Jeżeli wam się spodobało, to z miłą chęcią poczytam wasze komentarze. Jeżeli macie jakieś po prostu sugestie, co można zmienić, co poprawić w montażu, może więcej emocji w moim głosie, również zostawcie opinię. Do następnego. Na razie.